Czy istnieją inne cywilizacje? Już jako dziecko zastanawiałem się, czy tylko na naszej Ziemi istnieje życie. Kiedy pytałem o to moich bliskich, to odpowiadali mi, dzieciaku, czy ty nie masz innych problemów? Ale pamiętam, że kilka osób mówiło mi wtedy, że tylko tu, na Ziemi istnieje życie, nigdzie indziej. Jednak coś mi nie pasowało. Pytałem siebie. Jak to? Czy to możliwe? Tyle jest gwiazd na niebie, a tylko my sami we wszechświecie? Potem, jak byłem trochę starszy, udało mi się przeczytać kilka książek o U F O, które tylko zachęciły mnie do dalszych poszukiwań. Cały czas zadawałem sobie to samo pytanie, czy istnieje życie poza Ziemią, oraz inne pytania, dlaczego oni nie przylatują na Ziemię. A jeśli przylatują, dlaczego nic o tym nie wiadomo? Byłem niemal pewien, że inne cywilizacje istnieją i moim marzeniem, jako nastolatka, było spotkanie z nimi. Ale teraz już niekoniecznie. Potem na wiele, wiele lat przestałem się tym w ogóle interesować. Podobnie zresztą było z moim życiem religijnym. Zatopiłem się całkowicie w życiu codziennym i żyłem problemami tego świata. Nie interesowałem się zanadto sprawami, nazwijmy je, pozaziemskimi. Coraz bardziej zanurzałem się w tym świecie. I dopiero stosunkowo niedawno, bo kilka lat temu, wpadła mi do ręki książka o ojcu Pio, potem kolejna i kolejna. Aż w końcu, tak jak wspomniałem we wstępie moich przemyśleń, przeglądając sobie stronę YouTube, zauważyłem film o zaskakującym tytule Wiedza Ojca Pio, w którym pan Wiesław Matuch wspomina swoje wieloletnie spotkania z Ojcem Pio. W filmie tym pan Wiesław wspomniał również o innych cywilizacjach. Wówczas temat U F O znowu we mnie odżył. Skoro nawet sam ojciec Pio twierdził, że inne cywilizacje istnieją, to znaczy, że to jednak musi być prawda. Moje przypuszczenia okazały się słuszne.
Ojciec Pio mówił, że w naszym wszechświecie istnieje ogrom cywilizacji, zarówno takich, które są na niższym niż my Ziemianie poziomie, jak i znacznie bardziej od nas rozwiniętych. Mało tego, również na naszej Ziemi istniały już zaawansowane cywilizacje, znacznie przewyższające nas pod względem technologicznym i duchowym, na przykład cywilizacja Mu lub mieszkańcy Atlantydy. O ich zaawansowaniu świadczy chociażby fakt, że dysponowali oni flotą zaawansowanych technicznie statków kosmicznych, o jakich my możemy tylko pomarzyć. Niestety, cywilizacja Mu została unicestwiona około czternastu tysięcy lat temu przez ogromne kataklizmy, erupcje wulkanów, trzęsienia ziemi i potężne fale. Pozostałością tego kontynentu są wyspy rozrzucone na Oceanie Spokojnym. Podobny los spotkał także Atlantydę. Zgodnie z relacją Platona, Atlantyda została zniszczona przez silne trzęsienia ziemi i fale tsunami. Wyspa ta zanurzyła się pod powierzchnię morza i zniknęła na zawsze. My jesteśmy kolejnym gatunkiem, który jak obecnie widać, bardzo się rozwija i z biegiem lat nasz rozwój technologiczny coraz bardziej przyspiesza. Ciekaw jestem, jak daleko zajdziemy. Co jeszcze jesteśmy w stanie wymyśleć? Czy będziemy mogli podróżować w odległe kosmiczne krainy? Czy znowu na pewnym etapie nasza cywilizacja ulegnie samodestrukcji lub zostanie zniszczona przez jakąś wielką asteroidę? Byłoby dobrze, gdyby wraz z rozwojem technologicznym następował również wzrost duchowy ludzkości. Jak jest obecnie, każdy widzi i nie ma sensu nawet tego komentować. Ja mam tylko nadzieję, że ludzkość wreszcie się przebudzi i uświadomi sobie, jakie są jej cele nadrzędne. Na szczęście jest już wiele osób, które o tym mówią. Jeśli ktoś mówi, że tylko tu na Ziemi istnieje życie, to jest albo przepełniony pychą, albo niewiedzą. Jakież to musiałoby być nieprawdopodobne marnotrawstwo przestrzeni, gdybyśmy tylko my sami byli we wszechświecie.